Oto mój misiu.
Zimą wszystko lśni jak diamenty. Miś Brązuś, który uwielbia przygody, każdego dnia gotowy jest odkrywać świat. Pewnego ranka zauważył, że na śniegu pojawiły się dziwne ślady. Nie były to ślady jego przyjaciół, ani jeża, wiewiórki czy wilka. Były to małe, śnieżne gwiazdki, które świeciły delikatnym, błękitnym blaskiem. Miś Brązuś nie mógł powstrzymać się, postanowił śledzić, aby dowiedzieć się, kto je zostawił. Ślady zaprowadziły Brązusia do lodowego jeziora, które mieniło się w słońcu jak wielka, kryształowa tafla. Na środku jeziora stała śnieżna sowa, opiekunka zimowego lasu. Witaj, misiu, powiedziała sowa, machając skrzydłami. Potrzebuję twojej pomocy. Brązuś aż podskoczył z ciekawości. Pomoc dla śnieżnej sowy? Okazało się, że kilka śnieżnych kulek, zwanych śnieżkami, które sowa stworzyła do pilnowania zimowego spokoju, zniknęło. Bez nich las nie jest już tak bajkowy, a zimowe noce stracą swój blask. Brązusiu, trzeba je odnaleźć, zanim zima całkowicie zgaśnie, poprosiła sowa. Brązuś wyruszył na poszukiwania śnieżek. W drodze spotkał wiewiórkę, która podarowała mu ciepły szalik i wilka, który pomógł przeskoczyć wielkie zaspy. Razem dotarli do tajemniczej jaskini ukrytej za wodospadem lodu. A w jaskini czekała królowa zimy, która testowała odwagę i spryt tych, którzy chcieli wejść do jej królestwa. Miś Brązuś miał rozwiązać zagadki i pomóc uwolnić zamarznięte śnieżki. Z odzyskanymi śnieżkami wrócił do śnieżnej sowy. Las znów zabłysnął swoim niesamowitym światłem, a śnieg zaczął padać miękkimi płatkami. Dziękuję, Brązusiu, powiedziała sowa. Twoja odwaga i dobroć uratowały zimowy las. Brązuś wrócił do swojego lasu, szczęśliwy. Wiedział, że każda zima kryje w sobie wyjątkowe przygody, wystarczy być gotowym, aby je odkryć. Kiedy Brązuś już znalazł się w swoim lesie, Usłyszał cichutkie pukanie do swoich drzwi w domku. To było dziwne. W lesie panowała zimowa cisza, a ścieżki były zasypane śniegiem. Kto mógł przyjść w taką pogodę? Zastanawiał się Miś Brązuś. Otworzył drzwi i zobaczył przed sobą małego bałwanka z marchewkowym nosem i czarnymi węgielkami zamiast oczu. Witaj, misiu, powiedział bałwanek, trzęsąc się lekko. Mam do ciebie prośbę. Brązuś zaprosił bałwanka do środka, żeby troszkę się ogrzał, choć ten stanowczo odmówił z obawy, że zacznie topnieć. Brązuś zapytał, o co chodzi. Na północnym wzgórzu pojawiła się zimowa zamieć, wyjaśnił bałwanek. To ogromna, wędrująca chmura śniegu, która potrafi zasypać wszystko na swojej drodze. Chciałbym ją zatrzymać, zanim dotrze do naszej krainy. Brązuś nie wahał się ani chwili, a bałwanek poprowadził ich przez zasypane śniegiem ścieżki. Po drodze dołączyła do nich wiewiórka oraz wilk, który z wielką odwagą torował drogę przez śnieżne zaspy. Gdy wszyscy dotarli już na północne wzgórze, zobaczyli zimową zamieć, wirującą chmurę śniegu, która kręciła się coraz szybciej, pochłaniając drzewa i zasypując wszystkie ścieżki. To nie jest zwykła zamieć, powiedziała wiewiórka, wskazując na coś błyszczącego w środku wiru. W samym sercu zamieci tańczyły dwie małe śnieżynki. Były to troszkę niegrzeczne siostry, które zamiast spokojnie opadać na ziemię, postanowiły urządzić sobie śnieżne figle. Trzeba je zatrzymać, zanim zrobią jeszcze więcej bałaganu. Brązuś, wiewiórka i wilk zaczęli śpiewać wesołą piosenkę, której echo niosło się po całym wzgórzu. Śnieżynki zatrzymały się, zdziwione tą piękną melodią. Powoli opadły na ziemię, a ich blask złagodniał. Chciałyśmy tylko się zabawić. Nie zdawałyśmy sobie sprawy, że sprawiamy komuś jakieś kłopoty. Miś Brązuś powiedział do nich, że ta zamieć to nie jest taka zwykła zamieć, do której są przyzwyczajeni wszyscy w lesie. Może to wyrządzić trochę szkód, a tego bardzo się obawiają.
Śnieżynki chciały się zrewanżować, użyły swojej magii, by stworzyć na polanie najpiękniejszą zimową ozdobę. Ogromną, mieniącą się lodową choinkę. Na jej gałęziach zawisły kryształowe sople, błyszczące jak diamenty, a na samym czubku rozbłysła wielka gwiazda ze śniegu. Cały las zebrał się wokół choinki, aby świętować. Były tańce, były śpiewy, były wesołe śnieżne bitwy. Bałwanek, wiewiórka, wilk, miś Brązuś i śnieżynki bawili się tak dobrze, że nikt nawet nie zauważył, że zimowa zamieć całkowicie zniknęła. A gdy nastał wieczór, Brązuś wrócił już do swojego domu, pełen radości, przeżywając odrobinę zimowej magii. W końcu zima to czas, kiedy wszystko może się zdarzyć. Gdy rankiem obudził się w swoim domku, zauważył coś niezwykłego na parapecie. Było to zaproszenie napisane na płatku lodu. Misiu Brązusiu, czekamy na ciebie w krainie wiecznego śniegu. Przygotuj się na coś wyjątkowego. Brązuś był zaskoczony, ale też bardzo podekscytowany. Jak mógłby odmówić takiemu zaproszeniu? Wyruszył więc w nieznane. Droga do krainy wiecznego śniegu prowadziła przez lodowy most, który skrzypiał pod łapkami misia Brązusia. Most wyglądał jak z bajki. Na jego poręczach migotały kryształowe sopelki, a na niebie pojawiła się zorza polarna, która wskazywała drogę. Po środku mostu czekał na niego nowy towarzysz, śnieżno-biały zając z puszystym ogonkiem. Cześć, Brązusiu, powiedział Puszek, podskakując z radości. Jestem tu, żeby ci pomóc. Kraina Wiecznego Śniegu to miejsce pełne zagadek, niespodzianek, ale razem damy radę. Brązuś i Puszek wkrótce dotarli do wielkiego labiryntu śnieżnych drzew. Każde drzewo było tak ogromne, że jego gałęzie dotykały chmur, a ścieżki między nimi kręciły się i plątały jak wstążki. Jest pewien sposób, który pozwoli nam przejść przez ten labirynt, powiedział Puszek, wskazując na wiszący obok dzwoneczek. Trzeba wyśpiewać melodię zimy. Brązuś i Puszek zaczęli śpiewać. W śnieżnej krainie, wśród lodowych drzew, tajemnica czeka, tam gdzie słychać zimowy śpiew. Nagle drzewa zaczęły poruszać się i tworzyć prostą drogę. Śpiew działał jak zaklęcie.
Na końcu labiryntu czekał na nich lodowy zamek, wysoki, błyszczący pałac, którego wieże wyglądały jak sopelki lodu. Przy wejściu stał król śniegu, dostojny niedźwiedź polarny z koroną wykutą z lodu. Witaj, misiu Brązusiu, powiedział król śniegu. Czekałem na ciebie. Potrzebujemy twojej pomocy. Brązuś podszedł bliżej, zaciekawiony. W krainie wiecznego śniegu ktoś zgasił magiczną zorzę, która daje światło i ciepło wszystkim mieszkańcom. Bez niej nasz świat stanie się mroczny. Trzeba odnaleźć kryształ zorzy i przywrócić jej blask. Król Śniegu dał Brązusiowi mapę i latarnię, która miała oświetlać drogę. Razem z Puszkiem wyruszyli do groty zorzy, ukrytej na najwyższym szczycie krainy wiecznego śniegu. Po drodze spotkali mroźny wiatr, wirujący duch zimy, który rzucał w nich płatkami śniegu. Ale miś Brązuś, zamiast się przestraszyć, zaczął się śmiać i wołać: Wiaterku, chcesz z nami grać? Pokaż nam drogę. Mroźny wiatr, zaskoczony odwagą i humorem misia Brązusia, uspokoił się i wskazał im skrót do groty. Gdy dotarli do groty zorzy, zobaczyli kryształ, który był uwięziony w lodowej klatce. Klucz do niej leżał na lodowej półce, ale był strzeżony przez śnieżnego smoka, ogromnego, błyszczącego potwora. Nie boję się ciebie, smoku! Wiem, że jesteś dobry, powiedział miś Brązuś. Smok spojrzał na misia i zaskrzeczał. Masz rację, nie jestem zły. Strzegę tego kryształu. Wszyscy myślą, że jestem groźny. Jeśli obiecasz, że użyjesz go tylko dla dobra krainy, oddam ci ten klucz. Brązuś obiecał, że tak się stanie, a smok dał mu klucz. Brązuś i Puszek wrócili z kryształem do zamku lodowego. Król Śniegu umieścił kryształ w wielkiej latarni, a zorza natychmiast wróciła na niebo. Cała kraina wiecznego śniegu rozbłysła tęczowymi światłami, a jej mieszkańcy wiwatowali na cześć misia Brązusia i Puszka. Król Śniegu podarował Brązusiowi medalion w kształcie gwiazdy i powiedział: To, co zrobiłeś, nie tylko uratowało naszą krainę, ale przypomniało nam, że odwaga i dobroć są najważniejsze. Brązuś wrócił do swojego domku. Wiedział, że każda przygoda uczy czegoś nowego, a zimowy las zawsze jest pełen magii. Po drodze zobaczył zimową łąkę. Łąka była pełna śmiesznych, wirujących bałwanków. Każdy z nich tańczył, podskakiwał i robił różne psikusy. Jeden z bałwanków z ogromnym marchewkowym nosem podszedł do Brązusia i zapytał: Misiu, chcesz zagrać w bałwankowe kręgle? A co to takiego? Zapytał zdziwiony Brązuś. To najlepsza gra w naszej krainie. Ty rzucasz śnieżką, a my udajemy kręgle. Ale uwaga, my nie stoimy w miejscu. Brązuś wziął śnieżkę, celując w grupkę bałwanków ustawionych w linii. Ale zanim rzucił, bałwanki zaczęły tańczyć, skakać i biegać we wszystkie strony. To nie takie proste, zaśmiał się miś Brązuś, próbując trafić choć jednego bałwanka. Każda śnieżka albo mijała cel, albo uderzała w śnieg, a bałwanki śmiały się bardzo. Jeden z nich zaczął robić piruety, inny próbował schować się za sopel, a jego marchewkowy nos wystawał i pokazywał jego kryjówkę. W końcu Brązuś rzucił wielką śnieżkę i trafił bałwanka z największym garnkiem na głowie. Garnek spadł. Gdy Brązuś odwrócił się, jeden z bałwanków wziął wielką kulę śniegu i puścił ją w misia Brązusia. Brązuś był cały w białej kuli śniegu. Miś Brązuś wziął wielką śnieżkę i zaczął gonić bałwanki, które uciekały, robiąc po drodze skomplikowane piruety. Puszek dołączył do zabawy, próbując uciec przed misiowymi śnieżkami, ale co chwilę wpadał w zaspy. W pewnym momencie miś Brązuś pośliznął się na gładkiej lodowej kałuży i wpadł prosto w wielką zaspę. Śnieg rozsypał się na wszystkie strony, a bałwanki i Puszek wybuchnęli śmiechem. Była to świetna zabawa. Brązuś otrzepał swoje futerko ze śniegu i powiedział, że to jest najlepsza zimowa zabawa. Nawet gdy wokół jest zimno i ciężko, wspólnie możemy pokonać każdą przeszkodę, a nawet najzwyklejszy dzień zamienić w niesamowitą przygodę. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.